Aby przesłać klucz bezpieczeństwa z aplikacji TaHoma, wchodzimy w ustawienia, następnie wybieramy pomoc i wsparcie, dalej pomoc zaawansowana, zarządzanie kluczem IO, przetransferuj klucz instalacyjny, wybieramy pilot, robimy dalej i mamy 10 minut na odebranie klucza w pilocie Nina. W pilocie Nina wybieramy język polski. Następnie wybieramy zacznij. Zaznaczamy tak na pytanie, czy chcesz wykrywać urządzenia. Wciskamy OK. I jeszcze raz wciskamy OK i w tym momencie pilot Nina zacznie odbierać klucz bezpieczeństwa oraz zacznie wykrywać urządzenia. W międzyczasie na aplikacji TaHoma mamy potwierdzenie, że klucz został wysłany. W tym momencie pilot Nina wykrył wszystkie urządzenia, które były w jego zasięgu. Potwierdzamy OK. Zostaje nam tylko umieszczenie urządzeń w grupach, co widzimy na ekranie pilota. Po umieszczeniu wszystkich urządzeń w grupach możemy zakończyć instalację. Wciskamy przycisk OK, ustawiamy datę i godzinę. I w tym momencie możemy już sterować urządzeniami za pomocą pilota Nina.